Węzeł refowy jest węzłem przydatnym na przykład podczas refowania żagli, ale także w sytuacjach, w której potrzebujemy szybko coś zawiązać i później nie mieć problemu z rozwiązywaniem tego. Mam tutaj dwie różnokolorowe liny. Zaczynamy od przewiązania ich ze sobą. Jest on bardzo podobny do węzła prostego, z jedną tylko różnicą. Możemy sobie zawiązać prosty. Następnie jedną z końcówek przekładamy z powrotem do środka. Oto węzeł refowy. Ma on bardzo podobne właściwości do węzła prostego, ale gdy pociągniemy za wystającą końcówkę, nam się rozwiąże. Refowy.